Jest 12 lipca 2016 roku. Niejaki pan Dariusz Dmytryszyn, prowadzący kanał Piwne Degustacje, ma zamiar zdegustować bardzo ciekawe piwo. Zastanówmy się, dlaczego właśnie chce zdegustować dokładnie to piwo, które tutaj przyniósł. Jak mu będzie smakować? Dlaczego to nagrywa w tym miejscu? Otóż za chwilę cała zagadka wyjaśni się. A było to tak. Siemaneczko, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piwne Degustacje. Z tej strony nie pan Wołoszański, tylko Dariusz Dmytryszyn. Rozwiążmy tą zagadkę zatem. Otóż zdegustujemy sobie piwo kooperacyjne. Kooperacja dwóch browarów. Śląskiego browaru, czyli browaru Reden ze Świętochłowic, obecnie Rekraftem nazywany, i z czeskim browarem Permon. Z tego czeskiego browaru miałem okazję pić już ich piwo. Było to na wyjeździe do Czech. Właśnie tutaj możecie filmik zobaczyć z tego wyjazdu, z degustacji tego piwa. W skrócie tylko powiem, że była to wędzona IPA, w której w ogóle wędzonki nie było, ale chmielu za to było tak dojebane, że goryczka była taka, że aż no ciężko było te piwo spić. Zobaczymy, czy tutaj chłopaki z Redenu poskromili troszkę piwowarów z Permona i wszystko wyszło tak, jak powinno być. Otóż jest to piwo w stylu IPA, 15 Plato, IBU 56, <coughs> alkohol 6%. Tak wygląda etykieta w ogóle. Polska i czeska flaga, proszę bardzo. Grupę Wyszehradzką czy trzeba wspierać? Jak najbardziej.
Co mamy w składzie? Woda, słody jęczmienne i pszeniczne. No jakie nie napisano, ale przynajmniej chmiel wymieniono. Chmiele to Marynka, Chinook, Cascade, ale ten polski Cascade i Amarillo. Więc no naprawdę mieszanka chmieli bardzo fajna. Powinno być grejpfrutowo, cytrusowo, soczyście i przyjemnie, moi kochani parafianie. Zatem nie traćmy czasu. Otwórzmy kapsel z tego czeskiego browaru. Tak wygląda Permon. No, jest grejpfrucik. Amarillo robotę zrobiło. Tak jest. Wyraźny, przyjemny grejpfrucik. Ale grejpfrut taki czerwony, leciutko słodkawy. No naprawdę w zapachu wydaje się super. Widać jaśniuteńkie. Piana, zobaczcie, bielutka, obfita, drobnopęcherzykowa, zbita, zwarta, bardzo fajna, bardzo przyjemna. O, tutaj sobie można flaszeczkę wstawić. Piwo jest opalizujące w takim złotym kolorze. Bardzo fajnie do słońca prezentuje się. Limonka jeszcze, brzoskwinka taka leciutka, no naprawdę aromacik jest genialny. No i w smaku już bardziej grejpfrut, ale nie ten czerwony, ten taki słodszy, który w zapachu jest tylko ten grejpfrut, ten żółty, ten zwykły, standardowy, taki lekko gorzki, lekko kwaśny. Tak właśnie tutaj w smaku jest ten taki żółty grejpfrut, wyraźnie, wyraźnie zaznaczony.
Nagazowanie przyjemnie pracuje w szkle, wysycenie na średnim poziomie, bym powiedział, co nadaje temu piwu pijalność jak najbardziej. Goryczka <clears throat> wyczuwalna, owocowa, przyjemna. Jabłko spadło. Niezalegająca. No naprawdę wydaje mi się, że tutaj chyba nie ma słodów karmelowych, a jeżeli są, to naprawdę w bardzo znikomej ilości, bo piwo nie jest takie karmelkowe, takie słodkawe, tylko bardzo fajnie wytrawne. Można by było pokusić się nawet o stwierdzenie, że jest to West Coast IPA. Goryczka grejpfrutowa. Naprawdę genialne. Genialne piwo. No jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Gdziekolwiek będziecie widzieć, jeżeli chcecie się porządnej takiej grejpfrutowej IPA-ki napić, tak etykieta wygląda. Browar Reden, browar Permon, kooperacja, jak najbardziej piwo godne polecenia, moi kochani parafianie. To by było na tyle. Mam nadzieję, że zagadka się wyjaśniła. To siemaneczko, trzymajcie się ludkowie. Pyrsk!